Co u ciebie słychać?
O, wiesz, gadałam wczoraj z Ewą i znowu się kłóci z tym swoim.
Poczekaj chwilę. Jest coś, o czym chciałabym od jakiegoś czasu z tobą porozmawiać i nie wiem, jak to zrobić. Mam dużo myśli o tym, że no, że będzie trudno ci zrozumieć to, co chcę powiedzieć.
Ale to, że znowu jakieś pretensje masz do mnie?
To jest o tym, z czym mi jest trudno i chciałabym, żebyś popatrzyła na mnie na chwilkę, a potem popatrzymy na ciebie, jak ci z tym jest.
Jakoś dziwnie mówisz.
Okej, to to, co chcę powiedzieć, jest o tym, czego ja potrzebuję więcej.
Znowu ja robię coś źle?
Wiesz co, to nawet nie jest o tym, czy źle, tylko jest mi trudno, jak mi opowiadasz o Ewie i jej partnerze. W sensie, bo chciałabym się zapytać i dowiedzieć, jak ty się masz, czy się dobrze czujesz, co cię cieszy.
No wiesz co, no po prostu zdenerwowało mnie to, więc jakoś ci mówię to tym, co się...
Może się martwisz, tak, o nich?
No, trudno mi teraz.
O.
Już, już tak jest, że za każdym razem jak gadamy, to coś ci nie pasuje w tym, jak rozmawiam.